Ze mną pan Jarek Brzeski, witam serdecznie.
Cześć Michał, dzień dobry Państwu.
Jarku, to nie twój pierwszy finał jako osoby prowadzącej.
No zgadza się, nieskromnie powiem, że dzisiaj już po raz 10. mam przyjemność zapowiadać artystów podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Bydgoszczy. Mroźne finały za mną, te na Starym Rynku w Bydgoszczy, też finały, jeden z finałów, który odbywał się na Torbydzie, wtedy występowała Marta Gałuszewska, też taki jeden z pamiętnych finałów, no ale oczywiście z tych negatywnych powodów, o tym dziś mówić nie będziemy. No i dzisiaj też ten kolejny wyjątkowy finał, bo też w związku z obostrzeniami, w związku z koronawirusem, też zupełnie inaczej realizowany, nawet też żartowaliśmy z kolegami realizatorami, z muzykami, że tak trochę jak na próbie, bo nie ma tak zwanych przodów, które nadają dźwięk przed scenę, więc zupełnie inaczej to wszystko wygląda, ale walczymy, nie poddajemy się, cały czas wspieramy orkiestrę. Za nami dosłownie przed momentem koncert zespołu Sztywny Pal Azji, 35-lecie tego zespołu, warto podkreślić. Te największe hity się pojawiły, ale także też te mniej znane utwory. Rozmawiałem z menadżerem, Szpal też rusza w kolejną trasę, także fani polskiego rocka na pewno otrzymają te przeboje właśnie podczas koncertów Szpala. A już za chwilę także Bydziakom Band, zespół, który też wpisał się bardzo mocno w historię WOŚP, powstał w 2009 roku, a na zakończenie, na finał dziś będziemy mieć koncerty Kubańczyka i Popka.
Powiedz mi, jak to jest, ty jako osoba prowadząca, bo co innego artyści, ale ty jako osoba prowadząca bez publiczności, to jest gorsza energia?
Jest inaczej, jest nieco dziwnie i myślę, że mogę powiedzieć, że jest trudniej, bo jednak trzeba wytworzyć tę więź, trzeba wyłapać te emocje od oka kamery, bo mówimy do oka kamery, zapowiadamy do oka kamery, musimy sobie to wyobrazić, co nie do końca jest dla mnie takie trudne, bo ja bardzo długo pracowałem w radiu, więc chlebem codziennym było to wyobrażanie sobie słuchaczy, wyobrażanie sobie publiczności, równolegle z pracą w radiu też pracowałem jako konferansjer. No i stąd mam tę umiejętność, potrafię to zrobić. Wyobrażam sobie, że słuchają nas po drugiej stronie widzowie transmisji właśnie w BlustreamTV, oglądają ten finał, więc staram się wykonywać moją pracę najlepiej jak potrafię, niezależnie od tego, czy mówię do kamery, czy jest to kilkutysięczny tłum.
Jak myślisz, padnie dzisiaj rekord w kwocie zebranej, czy nie bardzo?
Trudno powiedzieć, bo może być też tak, że ludzie jeszcze bardziej się zaangażują, jeszcze bardziej się skrzykną dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jeszcze bardziej będą tutaj starali się tę orkiestrę wspierać, tak na przekór koronawirusowi, na przekór tym wszystkim trudnościom, które dotykały orkiestrę w ostatnich tygodniach, ostatnich miesiącach, więc trudno powiedzieć. Ja wierzę, że tak będzie, wierzę, że damy radę, wierzę, że zagramy na rekord. Zachęcam do wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przypominam także o aukcjach. Te aukcje oczywiście także na stronie, link na stronie sztabu w Bydgoszczy. Bardzo ciekawa aukcja, między innymi, drodzy Państwo, możecie wylicytować dużego Fiata, Fiata 125P. Zachęcam do udziału w aukcjach. No i działamy, działamy, gramy dalej. Tak jak powiedziałem, już za chwilę, już niebawem wywiad ze Sztywnym Palem Azji, a potem na scenie pokażemy Państwu Być Jaką Band.
Dzięki serdecznie.
Dziękuję bardzo.
BlustreamTV. Jesteśmy na żywo specjalnie dla Was.